Witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Ninja Games, a to jest kolejny odcinek z gry LEGO Star Wars Skywalker Saga. Witajcie bardzo serdecznie. No, więc dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę z Rey oraz z... Jak to się nazywasz, gościu? B B osiem, no właśnie, B, B B osiem. Tak, B B osiem. No, więc w takim razie musimy udać się do wraku niszczyciela gwiezdnego, żeby zebrać złom. No to w takim razie bez żadnego przedłużania idziemy. No. I słuchajcie, bardzo mnie to cieszy, że oglądacie moje odcinki do samego końca. Bardzo, ale to bardzo niezmiernie mnie to cieszy. Więc dziękuję wam. Dziękuję wam naprawdę z całego serduszka. No więc e, zostawcie łapkę w górę, jakąś subskrypcję, komentarz. No i możemy ruszać. No i słuchajcie, ja nadal oczywiście gram na, na klawiaturze. Nie gram na padzie, ponieważ wczoraj miałem sobie go podłączyć.
Zaczniemy od tego, że pomożesz mi pozbierać złom. Unkar Plutt ostatnio jest coraz bardziej wybredny przy handlowaniu.
Okej.
Bo inaczej nie będę mieć co jeść, a wtedy ci się raczej nie przydam.
No raczej nie. No więc na czym ja skończyłem? Aha, no na tym, że po prostu no nie podłączyłem pada, ponieważ zapomniałem go podłączyć, nie? No. Zapomniałem go podłączyć i...
Hmm, może jak coś zbuduję, dam radę się dostać do tego złomu.
No to zbuduj. My oczywiście już to budowaliśmy w szóstej części? W szóstej części, nie? Tak, w szóstej części. Kurde. Granie na klawiaturze jest takie niewygodne. A zwłaszcza, że jest kamera taka, no wiecie, taka na ten. Coś na kół mam nacisnąć? A, no dobra. No dobra, no. No dobra, dobra. Dobra, idziemy. Yy, a może już to wyrzuć, co? Czy... Aha, bo raczej na nic się to już nie przyda. O, i mamy jakieś śrubki, jakiś złom. Czy co tokolwiek jest, nie wiem. Idziemy na górę.
Jest blisko. Może się tam dostanę, jak coś zbuduję.
Jojo. Spoko. O nie, to będzie teraz latanie. O kurde. Dobra. Jak tutaj latać? Powiedzcie mi, proszę, proszę. Mała podpowiedź? Aha, szybuj, dobra. Dobra, w taki sposób. O, to nawet, to nawet wygodniej niż na padzie, ej. Serio.
Ej, czemu ona sama to pchała? Rey? Nie zapomniałaś o mnie? Ja tu jestem od takich rzeczy. Dobra. Zbuduj mi to. I trampolina to będzie, tak? No właśnie. Dobra, chodź B B osiem, bo ty chyba mi się tu przydasz, co? Czy, czy nie? Nie pamiętam, kto mi się tu przyda. Tak, B B osiem, dobra. Dobra, ty też masz atak, nie? Tak, właśnie. Masz atak, więc jest super, ale... Okej, dobra. Hop. No i jeszcze mi to może zniszczyć, chociaż w sumie to i tak jeszcze nie jest misja, ale sobie poniszczymy troszkę, ponieważ poprzedni odcinek był trochę krótszy niż, niż yy, przypuszczałem. Dobra, Rey, chodź tutaj. Ciekawe, czemu mi pisze, że mam kliknąć na C, jak muszę kliknąć na V, żeby zmienić postać. To jest bardzo dziwne. Bo jak kliknę na V, to wtedy wyskakuje taka... Yy, no, no tak... Czekajcie. O, takie coś wyskakuje, nie? No. Więc to dziwne jest. Dziwna podpowiedź.
Chyba mam narzędzia, żeby sobie zbudować jakąś pomoc.
Dobra, zbuduj sobie pomoc. I... Blaster burzący. No właśnie. Dobrze pamiętam, kurde, z tej szóstej części. Dobra. Okej. Moment, czy ja wyłączyłem nagrywanie? Dobra, już się bałem, że wyłączyłem, słuchajcie, nagrywanie. Dobra, strzelaj w to. O, ej, tak od razu? Uuu. No dobra. Skoczymy. <laughs> I połamaliśmy już nogi. Dobra. Kurde, szkoda, że sprint mam na tym. Chodź B B osiem. Że sprint mam na tym. Na shifcie. O, tam jest kolejny. A ciekawe, czy tak możemy sobie to zebrać, ej. Możemy. A no to... To fajnie. To jak będę to, to jak będę to coś widział, ten złom, to po prostu będę go zbierał i tyle. A nie. Dobra. Bo ja myślałem, że tak po kolei, wiecie, musimy chodzić. Znowu B B osiem, no dobra. Ej, ty nie masz podwójnego skoku? O. No chyba nie masz.
Dobra. Rey, byś już mogła to opuścić, nie sobie. Opuść to sobie. Myślałem, że tutaj coś mi się błyszczało. No. E, w sumie to po co ja to opuściłem, jak to jest potrzebne teraz, kurczę. Um, blaster burzący. No i jest super. Nie, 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 co ja zrobię? Celuj. Okej. Przedtem to rozwaliliśmy szybko, w miarę szybko, a teraz w miarę, w miarę tak długo to trwało. Trzy razy musieliśmy trafić w tą, w tą, w tą ścianę. <gasps> Ja tego nie widziałem, ej. Ale lipa.
Powinno wystarczyć, żeby dostać rację czy dwie od Ankara Plata. Chodźmy do osady.
Jo, spoko. Idziemy do osady, ale może już to wyrzuć naprawdę, już wyrzuć ten. Dobra, już sobie włączę ten shift. Ej, gdzie ja mam sprint? Zamknij. Gdzie ja mam sprint, ej? Na jakim klawiszu ja mam sprint? Tego to nie wiem, czekajcie, muszę... Na L? Na K? Na J? A, na J, na J mam. <laughs> Kurde, no widzicie jak to jest? Dobra. Wiecie co? Skoczymy sobie i sobie pojedziemy. A gdzie jest dopalacz? Aha, tu, dobra. Wihii! Ale fajnie. Uwaga ludzie, bo jadę. Ups, sorry, sorry, sorry. Dobra. Ups, y, sorry. Y, słuchajcie, Rey jeszcze nie dostała prawo jazdy, nie? Rey to... Dobra, dobra, Rey, zejdź z tego, bo jeszcze komuś krzywdę zrobisz. I tak już na pewno zrobiłaś, ale... Nie wnikajmy, nie wnikajmy. A tu możemy wejść? Aha, no tak, woda nas zabije. <laughs> Jeszcze taka brudna. Fajnie. A może...
Przychodzisz handlować? No to pokaż, co tam masz.
No. Jasne. Zebrałem, zebraliśmy tyle złomu, ile się dało.
Hmm. Za tych pięć to będzie połowa racji.
W zeszłym tygodniu była połowa za jedną.
A ten droid?
On nie jest na sprzedaż.
Zapłacę za niego sześćdziesiąt racji.
Hmm.
Hmm. Chodź, B B osiem.
Wody! Wody!
O, mamy Fina. Czemu on tam mógł wejść, a my nie mogliśmy?
Znikajmy stąd.
Znaczy, on tam nie wlazł, tylko zanurzył się i pije wodę. Ua, ochyda. No dobra, wiem, że on jest spragniony, więc dajmy mu spokój.
Czyli jak Ankar nie może kupić droida, po prostu go sobie bierze? No chyba nie.
Dobra. Okej, chodź tutaj, no. Chodź tutaj, no. Ej, słuchajcie, nawet na myszce, nawet mi się fajnie te kombinacje robi.
Pada!
Co ty niby robisz?
Eee, pomagam?
Nie prosiłam o pomoc.
Nie chcę pomocy. Zobacz, Finn, jak ja tutaj sobie radzę. Sorry, ja się w ciebie walnąłem, nie? Sorry, gościu. Przepraszam, nie chciałem w ciebie. Dobra, załatw go. No załatw go, no za tobą jest, no gościu, no. Miałeś, miałeś mi pomóc, tak?
Uff, udało się?
Tak, ale ja to wszystko sam zrobiłem, wiesz?
Co? Co jest?
Bez twojej pomocy.
Au! Ej, co?
Kurtka. Droid mówi, że ją ukradłeś.
Była Poe Damerona.
Kurtka.
Złapał go najwyższy porządek. Pomogłem mu uciec, ale statek się rozbił.
A potem zginął.
Jesteś z ruchu oporu?
Dokładnie.
B B osiem mówi, że ma tajną misję. Musi wrócić do bazy.
Najwyraźniej ma mapę z kryjówką Skywalkera. Wszyscy jej szukają.
Luka Skywalkera.
No. Luka, naszego drogiego Luka.
Chodźcie!
Znikamy stąd.
Ach, ach, nie damy rady uciec!
Ale pytanie gdzie?
Może damy! W tym quad jumperze!
Dobra, chodźcie tutaj na YOLO. I tyle w temacie. No i proszę bardzo, tak tutaj to się robi. Jeśli chcecie coś osiągnąć, to w taki jedynie sposób. <laughs> Nie no, żartuję. A po co ja mam tam iść, jak tam...
Uwaga!
No właśnie.
Ach, to chyba tyle z uciekania.
Tam! Inny quad jumper!
Ale jak go stamtąd wyciągniemy?
O, jeszcze przyszliście, no i
Jest zamknięty!
Chyba mam pomysł.
super. Ja już się bałem, że nie będę miał tutaj co tutaj robić. No weź go załatw. Ale naprawdę, na myszce mi się gra fajnie. Skoki i atak na myszce jest mega.
Twoja kolej, B B osiem!
Dobra, chodź tutaj. No i kręć B B osiem.
Dobra. Ups, nie w ten sposób. E. Wybaczcie mi, ale na laptopie to dłużej to zajmuje. I trochę się, się w tym pogubiłem. A zresztą też już dawno nie grałem w tą grę, więc wiecie. <coughs> Sorry, za kaszel. Ale niestety nie mogę wycinać tego, co na przykład zrobię, czy
Wow!
Dalej, do tego quad jumpera!
kasznę, czy coś, ponieważ no bym musiał wtedy, bo mój głos, ja nagrywam O B S-em, tak? I to wszystko to, co nagram, to po prostu to się wszystko nagrywa, nie? Czyli dialogi się nagrywają, mój głos się nagrywa, wszystko razem się nagrywa.
A może ten statek?
To jest złom!
Jaki złom? A, to to jest złom, no, ale to to jest legenda, idziemy do legendy. Han Solo chyba się nie obrazi, co jak go ukradniemy. <laughs> Nie no, nie ukradniemy go. A, ktoś tutaj powiesił sobie pranie, dobra. Gdzie tutaj jest wejście? A co, my tam musimy iść? Yy, gra to chyba coś się pomyliła. Dobra, ze statkami się pomyliła, ale no dobra, okej. Mam nadzieję, że to tylko taki błąd.
Niech będzie złom!
E, Rey, czy ty, dobrze, czy ty się dobrze czujesz? Czy ty się dobrze czujesz? To jest legenda, to jest Sokół Milenium, kobieto. Dobra. O, słuchajcie, właśnie ten, e, właśnie ten statek, co przed chwilą był, będzie w magazynie Lego.
Ej, to moje! Au!
Tak? Ja się nawet zaraz sprawdzę. No tak, ten statek będzie
Uwaga!
Latałaś tym już?
właśnie
E?
Nie!
dostępny od czwartego października.
B B osiem, trzymaj się!
Oczywiście mówię o Lego, tak? O magazynach Lego.
Osłony działają?
Schodzę niżej!
Ze Star Warsów. Ja się jeszcze napiję. <laughs> Dobra.
Leć nisko, tak nas trudno namierzyć.
<clears throat> Ej, a czekajcie, czy ja mam tutaj strzelanie?
Nisko, okej.
Gdzie ja mam tu strzelanie, ej? Czekajcie, strzel, serio na kół mam? Ja, ale to niewygodne. Ty, ale czemu ja mam... Przecież miałem na środkowym przycisku myszy miałem sterowanie.
Znowu lecimy za wysoko, wiem!
Kurde, czekajcie, muszę sobie to zmienić. No i teraz mamy zabawę tutaj z nimi.
Musimy się trzymać niżej.
Chociaż i tak naprawdę...
Znowu dostaliśmy!
Oj, dostaliśmy, no. No dostaliśmy, ale... Czemu ja tu wyleciałem? A, jeszcze jakieś osiągnięcie. A, no to wleciałem po osiągnięciu, dobra. Nie był, nie ma tematu, nie? Nie ma tematu, lecieliśmy po osiągnięcie. Dobra, mamy mini zestaw, fajnie. A to co mamy? A wiecie co, pozbierajmy sobie kasiorkę. O, kolejny mini zestaw, ej, co jest? Drugi mini zestaw. Co tutaj też będzie mini zestaw?
Nie wiem, ile ta sterta złomu wytrzyma takich tragedii.
Hmm. Ciekawe, fajnie to było, że tak... Ojojoj, ja zaraz ginę. No i wykrakałem. Dobra, macie za swoje.
Dobrze strzelasz!
Hej, dawaj mi tylko okazję, to będę ich rozwalał.
Co, ty będziesz ich rozwalać? No dobra, no ale... Finn, słuchaj, jak ty możesz się rozwalać, jak... Jak ja tutaj wszystko robię? Latam, strzelam, a ty... To tylko się obijasz. <laughs> Nic więcej.
Za wysoko, wiem! Wybacz!
No, za wysoko, wiem. Ale... To był, to był taki, taki plan był, żeby lecieć tutaj. Ponieważ chcę zobaczyć, jak to z góry wygląda. Ja cię to... Aha, dobra. <laughs> Mamy kolejny mini zestaw. Tak? No tak. Drugi? A nie, trzeci, dobra. Coś za późno to się nalicza. Tutaj jeszcze gdzieś widziałem kasiury. Gdzie ta kasa? A, tam. <laughs> Gdzie ta kasa? Dobra. Dobra, wiecie co? Strzelamy już w nich, strzelamy. I... Boże, gdzie oni latają?
Próbuj polecieć niżej, inaczej dadzą radę nas namierzyć.
No ale jak mam niżej, jak oni wysoko latają, to muszę też latać wysoko, no nie?
Ale to lata!
Tylko poczekaj, aż zaraz wyłączę kompresor.
Wyłączyć ko- wyłączysz kompresor? A to chyba źle, co? Czy... Czy dobrze? Dobra.
Niezły strzał!
A bardzo dziękuję.
Przepraszam, za wysoko
No ale zrozumcie, musimy latać wysoko, ponieważ... To co... Po co mi tu kazało kliknąć na ten? <clears throat> Przepraszam.
Coraz lepiej mi idzie.
Mam zakaszel. Ale jak za dużo gadam, to mam wtedy chrypkę.
Lecimy za wysoko, namierzą nas.
A ja dzisiaj mam ochotę gadać do was. Znaczy ogólnie mam ochotę dzisiaj gadać. A jak ja za dużo gadam, to mam chrypkę, naprawdę.
Nieźle, jak na złom!
Jaki złom, Rej, ty przestań obrażać legendy.
Rej, leć nisko!
<clears throat> Przepraszam. Bardzo. A, no to w taki sposób, no.
Dalej, Rey, nie możemy się dać namierzyć.
No, nie możemy. Ale i tak zginiemy. <laughs> Nie no, żartuję. Chociaż nie, raz już zginęliśmy.
Namierzą nas tak zaraz!
Nie mogę uwierzyć, że B B osiem ma mapę do Luke'a Skywalkera.
Jeszcze dwanaście?
Tak, ruch oporu, e, znaczy my naprawdę jej potrzebujemy.
Hmm?
Więc dobrze by było, żebyśmy uciekli.
Uciekniemy spokojnie. Nie bój żaby. Rej. Rej, nie bój żaby.
Woo!
<clears throat> Dobra.
Kto cię nauczył pilotować?
Sam.
Nikt! Trochę latałam, ale nigdy poza planetę.
Sam się nauczyłem.
Jesteś super!
Kolejne osiągnięcie.
Będzie trzeba ich zgubić!
A bardzo dziękuję, że jestem super.
Przygotuj się!
Ty również.
Okej, na co?
Na to. Nie, no nie wiem na co. Tak naprawdę to nie wiem na co.
Tak, dostał!
Dobra, ostatni? Ostatni, proszę.
Wlatujemy do środka tego niszczyciela gwiezdnego, tak?
Nie martw się! Często takie przeszukiwałam.
Przepraszam.
Te działka nie dadzą rady nic zrobić temu silnikowi. Potrzebujemy czegoś potężnego. Jakichś torped protonowych albo coś.
No i spoko. Widzę tam torpedę, więc...
Zaraz, moment. Te T I mogą mieć na pokładzie torpedy protonowe.
No i proszę bardzo. Mamy torpedę. I co, to wszystko? Czy my wlatujemy w paszczę lwa? No chyba tak. W paszczę lwa wlatujemy.
Piloci myśliwców w porządku należą do najlepszych, jakich widziałem. Trzeba uważać.
Aha, to ty sobie uważaj. Co?
B B osiem, trzymasz się tam?
Jeszcze jeden mini został, ej. Słuchajcie, co mi się tu tak zacina? Aha, kamerą nie mogę obracać, fajnie.
To nasza szansa.
<clears throat> Ale strzelać mogę, kurde, jak się tu zacina strasznie.
Są tuż przed nami.
Za dużo tutaj się dzieje. Yy, dobra. Wolałem w tą stronę jechać.
Trochę się robi za przytulnie.
Znaczy...
Mamy kłopoty?
Nie, nie. Trochę mało miejsca jak na taki statek, to tyle.
Ej, no co jest grane? Czemu nie mogę?
To tyle?
Nie, no weźcie.
Tam są. To nasza szansa.
Jakie to jest głupie sterowanie.
Ej, gdzie ten ostatni mini zestaw? <laughs> Dawać mi go. Chyba że był w środku. O kurde. Oby nie. Oby nie, oby nie.
B B osiem, cały czas się trzymasz!
Trzymam się, spokojnie. Coś tam nie...
Nie damy im cię zabrać, obiecuję.
Nie bój o B B osiem, ale co jest grane? Ja muszę się walnąć, żeby... Ten? Co jest grane? Naprawdę tu jest dziwne sterowanie.
Mam plan! Wydostaniemy się stąd!
Tak? A jak? Aha, w taki sposób. <clears throat> Wszyscy żyją.
Nie bój się. On jest z ruchu oporu. Pomóż mi tu, szybko!
Wiesz co? Nie jestem rebeliantem, okej? Próbuję zwiać przed najwyższym porządkiem, ale powiedz, gdzie jest baza, to cię tam zabiorę. Zgoda?
To gdzie ta baza?
No, B B osiem, powiedz.
W Irinium?
No, B B osiem powiedz.
Serio?
Tak, dokładnie. Zabierz tam nas jak najszybciej.
Dobra, ile ten odcinek trwa? Zaraz sobie sprawdzę i wam powiem.
Za moment wykonamy skok do układu Irinium. Zapnijcie pasy.
Słuchajcie, odcinek trwa już dwadzieścia trzy minuty, więc niezbyt fajnie. Nie, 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 nie chcę podróżować. A mogę to zamknąć? Jak to się zamykało? Yy... Dobra. Chyba się nie da zamknąć tego. Okej, słuchajcie, to by było już na tyle. Ja bardzo wam dziękuję za uwagę. No, więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście zapraszam was gorąco i bardzo serdecznie do zostawienia subskrypcji na tym kanale i łapki w górę. I również bym was prosił o skomentowanie tego odcinka. Trzymajcie się, no i niech moc będzie z wami. Ja lecę nagrywać kolejny odcinek dla was. Trzymajcie się i cześć.